Zacznij przyjmować donaty od uczestników swoich wydarzeń na ClickMeeting. Wejdź do pokoju webinarowego i wybierz tę opcję z menu. Zdecyduj, w jaki sposób chcesz zachęcić uczestników do przekazywania Ci donate'ów. Może taki? Jeszcze hasło na przycisk, waluta, w której chcesz otrzymywać wpłaty. I oczywiście kolory. Kliknij Stwórz, aby Twoi uczestnicy zobaczyli taką belkę w pokoju wydarzenia. Po jej kliknięciu zainteresowany wpłatą donata będzie mógł wybrać jedną z proponowanych kwot lub wpisać własną. Zostanie przekierowany do systemu płatności, z którym zintegrowałeś swoje konto ClickMeeting, np. PayU albo Stripe. Może wybrać sposób zapłaty. Następnie zostanie poproszony o jej potwierdzenie i zobaczy podziękowanie. Ty i pozostali uczestnicy zostaniecie poinformowani o wpłacie w oknie czatu. Tutaj natomiast możesz śledzić liczbę kliknięć w przycisk. Udanego webinaru.